Wczoraj zakończyła się pierwsza połowa tego roku i trzeba sobie szczerze powiedzieć, że była dość koszmarna. Dalszy ciąg pandemii, wybuch krwawej wojny tuż za naszą wschodnią granicą, szalejące ceny, szalejące rachunki za prąd i gaz, do tego chaos podatkowy nazwany złośliwie Polskim Ładem i wojny, kolejne wojny wytaczane Brukseli przez rząd pisowski, co przekładało się na miliony nakładanych na nas kar i zablokowanie środków na Krajowy Plan Odbudowy. Tak, chyba wszyscy chcielibyśmy zapomnieć o tym pierwszym półroczu. Co jest teraz przed nami? Trudno jakiś nadmierny optymizm, tym bardziej, że w państwie PiS bałagan pogania bałagan. Oni nie wycofali się z Polskiego Ładu, tylko od dzisiaj fundują nam jego kolejną odsłonę. Wszystko to, jak wiemy, produkt opakowany jest pod hasłem obniżki podatków dla najmniej zarabiających. Obniżka podatków zawsze fajna rzecz, tylko z powodu skomplikowania systemu podatkowego nie wszyscy ją odczują i na pewno nie wszyscy od teraz. To, co jest realne i o co bardzo mocno walczyli nasi posłowie, a wchodzi w życie także od dziś, to ponowna możliwość wspólnego rozliczania się z dziećmi przez samotnych rodziców oraz zwiększenie z 1% do 1,5% wysokości kwoty, jaką możemy przekazywać na organizację pożytku publicznego. Od 1 lipca wchodzi też zmiana, o której PiS mówi dość niechętnie i raczej jest o niej cicho. To ta zmiana, na mocy której skarbówka będzie miała bardzo ułatwiony dostęp do informacji o historii naszych rachunków bankowych. Wystarczy, że rozpoczną postępowanie pod byle pretekstem, a już mogą zażądać od banków informacji, a banki mają obowiązek im je udostępnić. Niektórzy mówią, że to faktyczny koniec tajemnicy bankowej w Polsce. Na pewno jest to kolejny krok w kierunku obejmowania przez państwo PiS pełnej kontroli nad obywatelami. Bardzo źle to pachnie.